W środę Polska pozostanie pod wpływem pogodnego wyżu z nad Podkarpacia. Układ ten na ogół zapewni nam niemal bezchmurną pogodę. Nieco niegroźnych chmur początkowo pojawi się w województwach północno-wschodnich oraz na Pomorzu. Do Polski zacznie napływać coraz cieplejsze powietrze z południa kontynentu. Ciśnienie atmosferyczne początkowo powinno wolno wzrastać, a w drugiej części dnia zacznie spadać. W Warszawie wczesnym popołudniem barometry wskażą tysiąc sześć hektopaskali. Zachodni i południowo-zachodni wiatr w Małopolsce i na Górnym Śląsku będzie słaby, a poza tym umiarkowany. Biomet z reguły obojętny, a temperatura od dwudziestu jeden do dwudziestu siedmiu stopni. W nadchodzących dniach czeka na nas powrót upałów. Termometry wskażą do trzydziestu czterech stopni, a najwyższe wartości temperatury powietrza prognozowane są na południu kraju. Od pierwszego września z zachodu ponownie zacznie napływać rześkie powietrze.